Yy, siemano elo widzowie, dzisiaj opowiem wam o kilku ciekawych tematach, a między innymi o filmikach Nikity, które wyciekły już jakiś czas temu. W dodatku skomentujeMY odpowiedzi innych odklejeńców z tego uniwersum, więc będzie naprawdę ciekawie, uwierzcie mi. Mamy też kilka pobocznych tematów, wy widzowie zostawcie lajka i suba z dzwonkiem po więcej takich świetnych filmów, bo wtedy będzie ich więcej, jakby to chciałem powiedzieć. Yy, no i zostawcie tego suba, bo chcę dobić tysiąc do końca wakacji, mam nadzieję, że nam się to uda, a teraz filmy będą naprawdę bardzo często, a w komentarzach napiszcie hashtag film, a przypnę wam serce, więc no polecam. Na początek w sumie mogę wam powiedzieć o nowej piosence Wersow, nie tylko o tym, że ją wydała, bo to, że ją wydała, chyba każdy już wie, ale dokładniej o tekście tej piosenki, bo wygląda ona, jakby nie była piosenką Wersow. Jakby w porównaniu do ten jeden moment czy coś, ten tekst jest dosyć dziwny, bo nie opowiada o samej Wersow, tylko chyba o kimś innym. No po prostu jest to typowa radiówka, która ma tylko lecieć w radiu i w sumie nic więcej. A kolejnym tematem w sumie może być takie jakby wyjaśnienie całej sytuacji z Clout M M A, która zaszła, jak wiadomo, pewnie każdy o niej słyszał. No generalnie ludzie chyba dalej nie odzyskali pieniędzy i prawdopodobnie ich nie odzyskają. Wiecie, co Clout M M A postanowiło w zamian dać za to, że ludzie nie mogli obejrzeć gali na żywo, a wykupili tą galę jakby za cztery dyszki? Postanowili dać dziesięciodniowy dostęp do obejrzenia ponownie jakby gali. Szkoda, że nie na żywo, a w dodatku szkoda, że strona dalej nie działa i ludzie dalej nie mogą tego obejrzeć. Ja żałuję, że zmarnowałem na tą tragiczną galę jakiekolwiek pieniądze, bo nie dość, że walki były w ogóle jakieś kur... no nie wiem, losowi ludzie z ulicy to byli jacyś, nie wiem, oni ich chyba na kole fortuny losowali, no nie wiem, taka tragiczna gala, ogólnie nie wróżę przyszłości im dobrej, to tyle w sumie tego tematu. Teraz przejdźmy do tematu, na który każdy czekał, czyli do tematu pana Magicznego i pani Nikity, której wyciekły filmy osiemnaście plus, jak już każdy wie. Oczywiście zaraz wam je pokażę, powiedzmy. <clears throat> Więc tak, Magical dał w ogóle kwiaty przed Cloutem, taki, taki fun fact, Nikicie, przy, przy czym chyba rozpoczął kolejny sezon i ich tego, nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, zjebanego uniwersum, chyba tak to najlepiej nazwać. A Nikita, jak się dowiedzieliśmy, wyrzuciła te kwiaty po tej gali, albo nawet chyba przed tą galą. No i pan Magiczny postanowił nagrać z tego TikToka, że po raz trzeci ma złamane serce i płakał na tym TikToku. Nie wiem, ja się nie znam w sumie szczerze, może faktycznie to były prawdziwe jego uczucia do niej, nie wiem, zresztą mi jeba. Ważniejszym tematem jest oczywiście wyciek filmików związanych z Nikitą, no każdy chyba na to czeka, nie widzowie? Uważajcie, bo wam stan, żartowałem, nie stan. I zapewne myślicie, że jest tylko taki jeden filmik, no zdziwię was, bo Nathan Marcoń, czyli w sumie teraz wróg Nikity, chyba największy, powiedział, że jest ich mnóstwo, więc zaraz je obejrzymy <laughs> oczywiście. Oczywiście nie zachęcam do tego, żebyście ich szukali, najlepiej ich nie szukajcie, bo nie ma sensu. Nie jest to jakby, nie wiem, coś, co wam zrobi dobrze, czy nie wiem, a nieważne, bo na Twitterze, a w zasadzie to na X właśnie się to tam wybiło. Dalej nie zachęcam, żeby to sprawdzać. A taka ciekawostka, to na wykopie te Nagrania latały już kilka miesięcy temu, tylko chyba nikt nie wiedział, że to jest Nikita i w sumie ja też tak tego nie wiedziałem i się w sumie nawet zdziwiłem, jak to faktycznie była ona, a jest to ona. Ale z pomocą przyszedł nam Nathan Marcoń, który dosłownie próbując jak najszybciej wybić swój nowy kanał, opowiedział o wszystkim. Dosłownie chłop zrobił chyba trzydziestominutowy materiał, tylko o tym, yy, nie mówiąc o tym. Yy, jest to dziwne, zaraz zobaczycie czemu. I obejrzymy jak coś tylko kawałek, bo chcę jeszcze żyć.
Na dejdze i nagrywa seks taśmy w młodym wieku. To jest chore dla mnie. Chore, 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 chore.
No tutaj myślę, że każdy może się z nim zgodzić, jakby faktycznie tak było. No bo co do tych filmików na tej platformie, którą wymienił, tam wiadomo coś tam date, coś tam, a nieważne. No to i tak nie mamy żadnego potwierdzenia, że to ona i że takie coś w ogóle istnieje. Przynajmniej ja tego nie widziałem, ale z tego co wiem, to co chwilę pojawiają się nowe y, odcineczki. <laughs> y, Nikolka, no nie wiem, powiem wam szczerze, co o tym sądzić.
No nie do końca, wam powiem, nie do końca, ponieważ jak widzicie na mojej story nie tylko, no wyszło bardzo dużo rzeczy. Tam dzisiaj czy wczoraj rano milion nagrań z jej, z jej udziałem, no, no wiecie, to jest chore trochę.
No milion to raczej nie, ale kilka na pewno, może nawet kilkanaście. I nie wiem, czy mu chodzi o to, że ona sama upubliczniła te nagrania, czy jak, ale jeżeli tak twierdzi, no to wątpię, żeby ktoś chciał siebie samemu zniszczyć. Ale co ja tam wiem zresztą, nie? Ja tylko robię sobie newsy, nagrywam w ogóle o, o gorącej przeszłości Niki. Ja powiedziałem, co ja robię, nie, nie wiem co ja robię, ale w sumie co z tego filmu to tyle. Nic innego ciekawszego w tym filmie nie powiedział. Nathan jedynie dał odnośnik do swojego Instagrama i tam ponoć jest więcej informacji, a w komentarzach napisał, że w filmie nie może dać więcej informacji, bo może za to zostać ukarany i no wiecie, to jest takie bez sensu jak dla mnie. <laughs> Najlepsze jest to, że jeszcze bardziej bez sensu jest to, co zaraz wam powiem, bo wszedłem tam do niego na tego jego Instagrama i jedyne co zobaczyłem to kolejne jego tłumaczenia i odpowiedzi co do tej sprawy. Dodatkowo mówił już chyba pięć razy albo nawet z dziesięć, że kończy już z tym i nie będzie żadnego posta ani relacji o tej sprawie. Tymczasem najnowsza relacja znowu przed tą relacją było znowu o tym, bo odpowiada tam nagle, nie wiem, każdemu chyba już odpowiada. W ogóle nie wiem, o co z tym chodzi, no ale co do tych nagrań w ogóle, to widać tam tylko, że bawiła się z koleżanką, nawet y, dobrze. Ponoć również na jednych y, z nagrań z kolegą. A na koniec oczywiście wam wszystkim pokażę te wszystkie wspaniałe filmiki Nikity. <laughs> Nie no, żartowałem oczywiście, że ich tutaj nie pokażę, bo nie chcę dostać bana, ale na moim Discordzie, jak chcecie to zobaczyć, to oczywiście ich tam nie ma też, więc yy, no nie ma ich tam, no ale wiecie, możecie wbić, bo chociaż jest tam fajne community, yy, więc co? Ja myślę, że to dzisiaj tyle z tego kontentu. Mam nadzieję, że wam wystarczyło tyle kontentu, yy, mi na pewno, yy, a pani Nikita, Nikolka, magiczna, ewidentnie chyba jest już skończona. Napiszcie, co o tym sądzicie. Ja nie wiem.
Choć się domyślam.